Witam, kochani, bardzo serdecznie, a dziś przechodzimy do kolejnego streszczenia Monday Night Raw z dnia siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Galę otworzył nikt inny jak Liv Morgan oraz Dominik Mysterio. Liv wspomniała, że przypomniała nam wydarzenia z poprzedniego tygodnia, gdzie to znokautowała Nikki Bella i zostawiła ją na środku ringu i poinformowała nas, że żadna Nikki Bella nie utorowała jej drogi w przeszłości i to ona zasłużyła sobie na wszystko, zapracowała sama na siebie i w pewnym sensie się z nią zgadzam, ponieważ no, dywizja Div raczej nic nie utorowała drodze, to niby Divas Revolution było, ale to nie miało kompletnego sensu za tamtych czasów, dlatego też uważam, że tutaj Liv miała rację. Niestety, no oczywiście cały segment przerywa obecna mistrzyni kobiet, czyli Iyo Sky, która wspomniała, że niestety no odmienne zdanie Liv, czyli powiedziała, że oczywiście Nikki Bella utorowała im tę drogę i tak dalej, no i że powinna mieć pełna szacunku, nie ma szacunku do niej, jak i do Nikki Belli, po czym chciała trafić, nokautując, chciała trafić Liv, ale trafiła oczywiście w Dominika, no i ci dwoje uciekli oczywiście z ringu i na tym się kończy pierwszy segment. Następnie przechodzimy do, oczywiście do walki Fatal four Way do półfinału Queen of the Ring i tutaj oczywiście wystąpiła Stephanie Wagner, Raquel Rodriguez, Ivy Nile oraz powracająca Asuka. Niestety na nie moją korzyść, bo liczyłem na Stephanie Wagner, wygrywa powracająca Asuka i to ona zakwalifikowała się do półfinału Queen of the Ring i zmierzy się prawdopodobnie na Night of Champions yy, o miano yy, Królowej Ringu oraz o title shota do tytułu mistrzowskiego. Oczywiście po walce Asuka wspomniała, że jest zadowolona, że powróciła, no i energia dalej ją napełnia i że ogień jej nie wygasł, jakby jechała na benzynie, no i oczywiście chce zostać zwyciężczynią Queen of the Ring. Następnie przenosimy się oczywiście do Judgment Day, czyli na zaplecze. Raquel Rodriguez jeszcze pokłada swoje obolałe miejsca, no bo oczywiście, a nie dodałem oczywiście, że y, Asuka wygrywa poprzez to, że Rhea Ripley zainterweniowała w tej walce i zaatakowała Raquel Rodriguez, po czym została Raquel podłożona dla Asuki i Asuka po prostu tylko wykonała akcję kończącą i przypięła Raquel. Następnie, tak jak wspomniałem wcześniej, przenosimy się do Judgment Day, no i tutaj Raquel Rodriguez jest obolała, chciała omówić z Liv strategię walki z Kairi Sane, jednak no niestety yy, Liv Morgan odeszła obrażona, dlatego też sytuacja w Judgment Day lekko napięta. No i oczywiście w tym momencie tutaj jeszcze Jamie McDonald dzisiaj ma stanąć do walki z A J Stylesem. Dlatego też zapytał, dlaczego on ma walczyć z A J Stylesem, jednak tutaj widzimy, że no, Dominik Mysterio stwierdził, że Finn Balor ostatnim razem poległ, dlatego też dzisiaj zamieni się z nim Jamie McDonald. Oczywiście do ringu zawitał nie kto inny jak World Heavyweight nowy World Heavyweight Champion Gunther. No i tutaj Gunther przyznał, że Jey Uso okazał się lepszy na WrestleMania, jednak w tym momencie to on jest lepszy. Fani domagali się oczywiście Goldberga, a Gunther stwierdził, że tak, z takimi dziadkami to on jednak nie walczy i że jednak on się tu nie pojawi, po czym oczywiście rozbrzmiewa muzyka, no i co, proszę państwa, dziadzia Goldberg powraca, także no cóż, <laughs> Nie spodziewałem się tego właściwie, no były przecieki, były spoilery, no ale to, to już jest lekka przesada moim zdaniem. Jeżeli on jeszcze wygra to mistrzostwo na Saturday Night, to ja po prostu przestanę chyba oglądać wrestling, no ale nie. No niestety spodziewam się, że jednak on to wygra. Yy, ustalono oczywiście, że na, na Saturday Night Main Event Gunther będzie bronił prawdopodobnie mistrzostwa World Heavyweight Champion z Goldbergiem, także dziadzia Goldberg po raz kolejny chce zainterweniować w historii W W E, dlatego to jest coś niesamowitego i zarazem ledwo chodzi, ale jeszcze on chce tytuł mistrzowski. Nie wiem, co mam o tym myśleć, no ale cóż, takie jest W W E. Następnie przechodzimy do walki A J Styles kontra Jamie McDonald, no i pomimo prób interwencji Dominika Mysterio, yy, mm, oczywiście A J Styles wygrywa, czym zyskał sobie w ogóle na zapleczu potem po rozmowie z Nickiem Aldisem zyskał miano pretendenta do tytułu interkontynentalnego, także będziemy mieli walkę Dominik Mysterio kontra A J Styles już niedługo na gali pay-per-view, także będzie się działo. No i oczywiście do ringu weszła teraz nikt inny jak Bayley, powracająca Bayley. Przywitała się oczywiście z fanami, powiedziała, że jest bardzo zadowolona ze swojego powrotu, że cieszy się, że ich tu wszystkich widzi. No i oczywiście chciała się, nawiązała pyskówkę do Becky Lynch, która rzekomo, znaczy może i że rzekomo uszkodziła ją na WrestleMania, dlatego nie wystąpiła w walce o tytuł, po czym pojawia się obecna mistrzyni Intercontinental, oczywiście Becky Lynch. No i zaczęła się oczywiście pyskówka między paniami, co doprowadziło do tego, że Bayley na sam koniec nie wytrzymała i wymierzyła potężny liść dla Becky Lynch, a ta uciekła z ringu. Na zapleczu oczywiście później Nick Aldis stwierdził, że yy, Liv Morgan, yy, przepraszam, na zapleczu Nick Aldis stwierdził, że Bayley dostanie za tydzień szansę na Raw o tytuł interkontynentalny, czyli mamy po prostu walkę yy, Becky Lynch kontra Bayley już za tydzień na Monday Night Raw. Następnie przechodzimy do walki Kairi Sane kontra Liv Morgan. Niestety tutaj stała się rzecz straszna, może nie tyle straszna, co bardzo niedobra, ponieważ yy, w przerwie reklamowej, po przerwie reklamowej, gdy już powróciliśmy, Kairi Sane została zwyciężczynią, ponieważ Liv Morgan doznała jakiejś kontuzji i nie jest to prawdopodobnie storyline, po czym Kairi Sane została po prostu zwyciężczynią tego pojedynku, dlatego że Liv Morgan nie była w stanie już walczyć. No i oczywiście na sam koniec, proszę Państwa, walka wieczoru to Fatal four Way, oczywiście też kwalifikujący, kwalifikujący się do King of the Ring, no i tutaj Jey Uso kontra Sheamus, Rusev i Bron-, Bronson Reed. No i tutaj oczywiście zakwalifikował się nie kto inny jak Jey Uso, także jestem bardzo, bardzo ciekawy, co tu się jeszcze wydarzy, ponieważ po walce oczywiście zainterweniował Seth freaking Rollins, który chciał wziąć sprawy w swoje ręce i zaatakować Jeya, ale zjawił się również Cody Rhodes i po chwili namysłu się wycofał z ringu, co doprowadziło do spojrzeń na linii Rhodes Uso. Tak więc ci panowie, bo się panowie zmierzą się oczywiście w yy, praktycznie jeden i drugi się zakwalifikował w King of the Ring, także no jeden i drugi będą musieli ze sobą się zmierzyć, co doprowadziło oczywiście takiego zakończenia obrazka Monday Night Raw. Przyznam wam szczerze, że Monday Night Raw nie było dziś jakoś zbytnio ciekawe, po prostu walki kwalifikacyjne. Dziwne, nie było Johna Ceny, jestem zaskoczony. Pierwsze Raw, tak, gdzie Johna teraz nie było, no ale nie było Randy'ego i tak dalej. No ale cóż, no Walki kwalifikacyjne i tak dalej, także na tym, tym akcentem, a jeszcze możemy zrobić tak, że jeszcze mamy aktualną kartę na Night of Champions, czyli na aktualną kartę na chwilę obecną w W W E mamy Dominika Mysterio kontra A J Styles o tytuł interkontynentalny, final Queen of the Ring, czyli Asuka lub Alexa Bliss kontra Roxanne Perez lub Jade Cargill, w zależności od tego, jak to się wszystko odbędzie na SmackDown, finał King of the Ring Jey Uso lub Cody Rhodes kontra Sami Zayn lub Randy Orton, w zależności który z nich wygra, oczywiście na SmackDown, no i oczywiście Undisputed W W E Championship John Cena kontra C M Punk. A tym akcentem oczywiście dzisiaj kończymy już omówienie wydarzeń z Monday Night Raw. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jest to taki krótki, skrócony materiał, ponieważ dzisiaj już jest dość późno, a wróciłem dopiero niedawno z pracy, dlatego postanowiłem nagrać to troszeczkę tak po skrócie. Mam nadzieję, że materiał Wam przypadł do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście zostaw coś po sobie w komentarzu. Jakie są Twoje przemyślenia? Jak uważasz, co się wydarzy na najbliższych walkach? Kto wygra najbliższe walki kwalifikacyjne? Jestem bardzo ciekawy, chętnie przeczytam, odpiszę. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Oczywiście nie zapomnij o subskrypcji kanału, o paluszka w górę i widzimy się w kolejnych materiałach już niebawem.